Widzisz przedstawienie, a nie widzisz rzeczy. Tak do młodego adepta szulerki mówił mistrz oszustwa ze starego filmu, Wielki Szu. To, co dzieje się naprawdę, to zupełnie coś innego niż to, na czym skupia się uwaga ogrywanego w karty frajera. No i tutaj Wielki Szu pokazywał, że kiedy on ma ręce i nimi kręci i coś zwraca uwagę, ten to w tym czasie drugą ręką zupełnie gdzie indziej przekłada karty albo podgląda, jak one są poukładane i w ten sposób zdobywa przewagę. Wydaje się to zupełnie oczywiste. Ja miałem wrażenie zawsze, że Polacy już to wiedzą, ale widocznie to jest tak jak z tymi cenami czy innymi sztuczkami supermarketów. No niby wszyscy wiedzą, że dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć to jest to samo co dziesięć. Niby wszyscy wiedzą, że nie ma nic za darmo i jeśli dają ci coś tam w promocji i mówią, że to jest prezent od firmy, to ten prezent na pewno jest po to, żeby jeszcze więcej na tobie zarobić. Niby to wszyscy wiedzą, ale się wszyscy nabierają. To dlaczego ja się, przepraszam, spytam, politycy mają być głupsi od mm, ludzi, którzy układają na półkach w markecie rzeczy i zawsze je układają tak, żeby to najdroższe było na wysokości oczu, a to, co takie same i tańsze, trzeba się było schylić, bo już za sam fakt lenistwa, że się ludziom nie chce schylić o te dwie półki niżej zerknąć, to już ze złotóweczkę więcej wpadnie. Dlaczego, pytam, politycy mieli być głupsi? Nie są głupsi. Grają w to oczywiście doskonale i kiedy widzę w mediach, już nie chcę po raz enty opowiadać o eksperymencie psychologicznym o gorylu, kto jeszcze tego nie zna, to niech sobie odwinie moje filmy o mediach i posłucha. Więc media zgodnie ze swym przeznaczeniem oczywiście podchwytują jakieś dyrdymały i opowiadają nam o konflikcie w koalicji rządzącej. Ludzie bardzo chętnie, zwróćmy uwagę, że bajka o konflikcie w koalicji rządzącej jest skierowana na tych, którzy nie życzą dobrze koalicji rządzącej. A więc jest to odwrócenie uwagi właśnie tego najbardziej krytycznego segmentu elektoratu. No bo powiedzmy, elektorat, który życzy dobrze koalicji rządzącej, to nie zwróci uwagi, nawet jeżeli wprost mu zabiorą pieniądze albo obciążą go jakimś podatkiem, a będzie się cieszył, że nie ma w Warszawie ulicy Kaczyńskiego ani po, a, a pomnik Kaczyńskiego już pan Sienkiewicz zapowiedział, że zaraz te schody gdzieś zabierze i wywiezie do Kobyłki albo gdzieś jeszcze dalej. Więc te, tacy ludzie się cieszą, nimi nie trzeba manipulować. Manipuluje się właśnie tymi, którzy koalicji nie lubią. Więc apeluję, nie zwracajcie Państwo uwagi na to, co w ogromnym stopniu kontrolowane przez media przez władze media państwu pokazują i usiłują z tego zrobić sprawę. W momencie, kiedy trwa protest rolników, który ma fundamentalne znaczenie, dlatego że nie jest to protest tak naprawdę w interesie rolników, tylko jest to protest przeciwko szaleństwu ideologicznemu, które niszczy i rolników, i wszystkich innych. W ramach odwracania uwagi opowieściami o tym, że rzekomo o aborcję się pokłóciła z lewica z Hołownią i to jest w ogóle taka straszna, straszny konflikt, a z drugiej strony Hołownia z P S L-em powiedzieli, że jak nie będzie składki zdrowotnej zmienionej, to oni, to właściwie nie powiedzieli co oni, nie powiedzieli, że wyjdą z koalicji, ale być może ktoś sobie rości, na, rości ta, ta, takie nadzieje sobie robi, że oni jednak może jak się pokłócą, to nie, rozumiem, nie pokłócą się. Żniwo małe, koryto małe, a, a, a chętnych wielu, ale się to koryto systematycznie poszerza. Nikt nie wie, od tego też skutecznie odwrócono uwagę, ile obecny rząd ma osób. Kiedy sto czternaście osób wchodziło w skład w randze ministra i wiceministra, kiedy stu czternastu ministrów i wiceministrów liczył gabinet Mateusza Morawieckiego, wszyscy się łapali za głowę. Ja też mówiłem, że to jest do księgi Guinnessa rekord, <laughs> ale przyszła nowa ekipa, no i zagadka, ile jest ludzi w rządzie? Ja nie wiem. Państwo wiedzą? Gazety wiedzą? Gazeta Wyborcza dwa tygodnie temu podała, że już około stu trzydziestu czterech ministrów, wiceministrów. Zwróćcie Państwo uwagę na to około. Czyli nawet nie można ustalić dokładnej liczby, bo nie wiadomo, czy dany minister, nie wiem jak to liczą, jeżeli minister jest ewidentnym półgłówkiem, bo jest parę takich przypadków w tej ekipie, to czy go liczyć za całość ministra, czy za ułamek i może stąd jest to około. Ale bardziej to około chyba jest stąd, że nawet życzliwa Gazeta Wyborcza, życzliwa, wiernopoddańcza, nie może wydobyć z rządu informacji, ile oni już tam nastawiali tych stołków. I jeszcze pani jedna wiceminister od zasobów wyszła i powiedziała, że właśnie im rząd ma więcej e, o, e, tych stołków, im więcej ministrów i wiceministrów, tym sprawniej pracuje, bo tym lepiej się koalicja dogaduje. No, w pewnym sensie to jest racja, jeżeli czytać metodą x przez jeden, <clears throat> to znaczy im więcej tych stołków tam porozdawali, wszystkie te partie się nachapały, sto trzydzieści cztery, myślę, że już <clears throat> nawet można domniemywać, że i koło stu pięćdziesięciu członków rządów może być. To jest niby informacja publiczna, ale trzeba o nią wystąpić. Jak się wystąpi, to się ją niekoniecznie dostanie, bo na przykład przecież już widzimy, że nie wpuszczana jest telewizja Republika na konferencje prasowe właśnie dlatego, żeby nie zadawała takich pytań. Oczywiście z entuzjazmem mediów rządowych, z entuzjazmem lemingów rządowych. Tak, bardzo dobrze, po co tu ktoś będzie psuł, po co tu ktoś będzie pytał, ile jest osób w rządzie. Ja powiem, ile jest. Wystarczająco wiele jest, żeby opowieści o konfliktach w koalicji rządzącej można było sobie wsadzić w buty jako odwracanie uwagi.
Oni się tam tak łatwo nie pokłócą. No, na pewno się nie pokłócą teraz przed wyborami, na pewno się nie pokłócą o aborcję. Aborcja, już wiadomo, że każdy ma swój pogląd na ten temat. Mój pogląd Państwo znają, ale krótko przypomnę. Tak, dopuszczamy zabijanie ludzi w konkretnych przypadkach, ale dopuszczanie zabijania ludzi dla wygody innych ludzi jest absolutnie nie do przyjęcia, bo prowadzi do straszliwych skutków. A to, że dziecko jest człowiekiem od pierwszego momentu, jak się dwie komórki połączą, to jest poza dyskusją. Kto mówi inaczej, jest płaskoziemcem. Od czasu, jak wynaleziono D N A, od czasu, jak wiadomo, że D N A tej pierwszej komóreczki z dwóch haploidalnych, czyli niezdolnych do życia, mających tylko połowę materiału genetycznego komórek, jakimi są jajo i plemnik, jak z tych dwóch powstanie, to jajo sobie wybierze, dopuści, bo to inaczej wyglądało za moich czasów, to się mówiło, że te plemniki się ścigają i ty byłeś tym najszybszym. Okazuje się, że nie, ty byłeś tym, którego twoja mama wybrała i wpuściła. To <laughs> też ciekawe odkrycie naukowe, ale nie ma tutaj wielkiego znaczenia dla sprawy. Jak się te dwie komórki połączą, powstaje nowy człowiek, nowe D N A. Inne od matki, inne od ojca, inne od miliardów ludzi, którzy żyli i będą żyli na świecie. Koniec. Nie ma dyskusji, czy to jest człowiek, czy nie jest. Dalej jest dyskusja, kiedy można tego człowieka zabić i dla czyjej wygody. Yy, można go zabić po to, żeby dać, wedle lewicy, żeby dać poczucie bezpieczeństwa kobietom, które nie chcą wchodzić w życie dorosłe. Zwracam uwagę, że yy, na temat aborcji, gdzie zawsze takim urbanowskim hehe było, a dlaczego księża czy zakonnice się wypowiadają na temat aborcji, skoro oni nic nie mogą wiedzieć na temat seksu, to widzę, że najwięcej do powiedzenia na temat aborcji mają same pańcie, które w życiu dziecka nie miały i o ile wiem nie planują i zresztą dobrze, bo takie akurat D N A nie powinno się multiplikować, ale właśnie z jakiegoś powodu najwięcej mają do powiedzenia. Oczywiście to cała sprawa jest socjologiczna, chodzi o ten hamulec bezpieczeństwa, o którym mówiłem, które młodemu pokoleniu kobiet obciążonemu strasznymi lękami chce się wcisnąć, że nie bój się, bo w razie czego sobie weźmiesz pigułkę i wszystko wróci do stanu wyjścia. Nie wróci do stanu wyjścia. Nie będziesz, nie unikniesz bycia matką. Będziesz matką dziecka, które sama zabiłaś i to jest zupełnie inna sytuacja, ale tego lewica nie mówi. Ale cokolwiek mówiła, Polacy mają pogląd na aborcję jeden podstawowy. Uważają, że jest to temat zastępczy. I w jakimś sensie mają rację. Od roku dziewięćdziesiątego, kiedy komuniści wyciągnęli aborcję po to, żeby pokłócić wewnętrznie O K P, tę frakcję michnikowską z frakcją, powiedzmy, wałęsowską, od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego w całej historii trzeciej R P, niech mnie historycy badacze wesprą tutaj, bo jestem przekonany, że się zgodzą z tym, to mówię, za każdym razem aborcja wracała cynicznie jako temat do ogrania politycznego, który miał spowodować jakieś osiągnięcie celów, a przede wszystkim miał być zawsze tematem zastępczym, żeby ludzie nie zwracali uwagi na sprawy naprawdę ważne, tylko żeby zwracali uwagę na sprawy budzące emocje, bo sprawy są ideologiczne, bo budzą emocje, bo dotyczą oczywiście fundamentalnych, nierozstrzygalnych tak naprawdę kwestii moralnych, w związku z czym można w kółko Macieju się o to ganiać dookoła słupa, dookoła podwórka, kłócić w nieskończoność, a w tym razie w, w tym samym czasie wszelkie szemrane deale podomykać. Jeżeli nagle ni stąd, ni zowąd wraca wielki spór między Hołownią a jakąś tam panią dwojga nazwisk z lewicy, czy to będzie teraz, czy to będzie po wyborach, czy w ogóle wszystko, bo lewica nie ma oczywiście nic do powiedzenia na żaden inny temat poza wyłącznie kwestiami rozporkowymi, to naprawdę, proszę Państwa, bądźcie czujni. Zobaczcie, ktoś was robi w konia. Oni tam udają, że się kłócą, oni się nie pokłócą. Za dużo jest do wzięcia, za dużo jeszcze jest stołków do obsadzenia pod hasłem, e, jak to ta pani korespondent zagraniczna pisała, niszczenia antydemokratycznej sieci, którą PiS oblut, ob, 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 oplótł państwo. Czyli jak to inny korespondent niemiecki napisał, pisowcy są wszędzie, nawet w szpitalach, w teatrach, wszędzie trzeba tych pisowców powyrzucać i zająć ich miejsca. Podzielić między nominatów trzeciej drogi, lewicy i oczywiście przede wszystkim P O. I to jest tyle szmalu do wzięcia, że nie bójcie żaby, żeby oni się tam mieli z powodu takich drobiazgów jak aborcja czy składka zdrowotna dla przedsiębiorców naprawdę pokłócić. Oni się nie pokłócą, oni się zgodnie, zgodnie co do jednego podpisują pod kolejnymi aktami zawłaszczenia państwa polskiego przez kolonizatorów, a może wręcz powiedzmy okupantów. No nie, okupantów nie. Słowo okupant jest źle powiedziane, ponieważ gdyby to wszystko, co się dzieje, działo się rękami zagranicznych żołnierzy i nasłanych tutaj generał, gubernatorów takich typu Besselera, prawda, czy, czy Kuka, czy, czy, czy innego jakiegoś namiestnika Nowosilcowa, to wtedy byśmy mogli mówić o okupacji, a to niestety dzieje się rękami samych sprzedajnych Polaków, którzy instynktem, którzy wychowani od pokoleń w przekonaniu, że Polska nie może być samodzielnym krajem, musi być częścią jakiegoś obozu i lepiej, żeby była częścią obozu zachodniego niż wschodniego, wyprzedają po prostu wszystko, co się im każe wyprzedać. Pani von der Leyen przyjeżdża za to, patrzy, bierze takiego pana Bodnara, wyjdzie jakiego on narobił bałaganu, a jeszcze robi. To też jest jedna z rzeczy, od których ma odwracać uwagę rzekomy konflikt w koalicji rządowej, czyli Demolowanie kompletne. Uchwała Sejmu, w której zawarty ma być apel, żeby instytucje państwowe nie wykonywały poleceń, nie wykonywały orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego. Fantastycznie. Jeszcze można zawrzeć taką uchwałę i to trzeba by przyjąć gdzieś na opozycji, żeby instytucje państwowe w ogóle nie wykonywały poleceń swoich przełożonych. Bo przełożony albo jest z PiSu, albo jest z Platformy, zawsze można powiedzieć, że został nienależycie obsadzony. Jest to, ktoś mu powie, że to jest przypadek, moim zdaniem nie. Jest to zupełnie celowe wywoływanie chaosu, bo jak wiadomo w mętnej wodzie się łatwo łowi ryby, czyli jak mówiłem w jednym z poprzednich filmów, przy okazji mącenia w prokuraturze Adam Bodnar już rozmontował cały aparat ścigania, który był groźny dla zorganizowanych grup przestępczych, szczególnie tych, które wyłudzają V A T i robią inne przekręty finansowe, więc już tutaj hulaj dusza, można sobie będzie kraść ile wlezie. Z drugiej strony ten chaos powoduje, że instytucje unijne tam gdzie chcą będą sobie zarządzać, no bo w Polsce wiadomo, zaraz pójdzie legenda, tak jak przed rozbiorami, że Polacy to się nigdy nie potrafią dogadać. Tak jak dokładnie używam tego przedrozbiorowego wzorca, bo on się w tej chwili powtarza. Ambasador Stackelberg czy inny Repnin tutaj przyjeżdżał z workami złota i to złoto rozdawał miejscowym warchołom, żeby sparaliżować funkcjonowanie Rzeczpospolitej. I paraliżował. Sejmy były rywane, żadne polecenia nie były wykonywane. Jeżeli jakieś było wykonywane, to zaraz rozkradano fundusze, jak w wypadku Komisji Edukacji Narodowej. I po kilkudziesięciu latach utrzymywania Polski w takim rozkładzie stwierdzono, a i sam pan Wolter i inni wielcy klepnęli to w swoich pismach oświeceniowych, że właśnie ta Polska była przykładem takiego archaicznego tworu, którego nie był w stanie funkcjonować, oni się stale żarli między sobą, oni nic nie byli w stanie zrobić. No musiała to oświecona caryca z oświeconym królem pruskim, może nie aż tak oświeconą, ale jednak cywilizowaną Austrią, musieli to wziąć za pyski, ustalić porządek i teraz jest dobrze i teraz jest przywrócone to, no wtedy nie używano pojęcia przywrócenia demokracji, ale szło o to samo. Jeżeli ktoś tego nie widzi, że to właśnie jest w tej chwili robione rękami Tuska, Hołowni, Bodnara, Kosiniaka-Kamysza e, i, i głupków e, od rozporkowej lewicy, których nawet sami ich w tej koalicji nie traktują poważnie, tylko jako takich świrów, którzy mniej więcej takich samych jak ci, co gdzieś tam wpadają na koncert filharmonii, krzyczą, że umierają i zaraz cała planeta zginie i a w ogóle i świetnie się bachory bawią rozwydrzone. To, to, to rękami tych wszystkich ludzi Doprowadza się tutaj do takiego stanu, że w końcu nawet sami Polacy przyznali, no tak, no jakoś przez tyle lat idzie, nic, nic nie może, nic nie może wyjść. Otóż nie dlatego, że my jesteśmy głupsi, tylko dlatego, że niestety pozwoliliśmy na to, żeby lepiej zorganizowane, bardziej perfidne siły polityczne zrobiły tutaj to, co miały zamiar zrobić, czyli wsączyły truciznę opowieściami o K P O, które nam odblokują, a jak już dochodzi co do czego, to patrzcie Państwo, odwraca się uwagę bajkami, że tu się koalicja kłóci, że coś, o, że kłóci się nawet o coś ważnego. No wymiar składki zdrowotnej dla przedsiębiorców jest rzeczą ważną, ale składka będzie jaka była, bo dziesięć miliardów w budżecie trzeba, czy nawet dwudziestu, żeby to zmienić, a tych, te, te miliardy przecież lepiej dać swoim przyjaciołom rozkraść i mieć silniejsze zaplecze w następnych wyborach, niż zwracać to obywatelom, którzy nie wiadomo potem co z tym zrobią, pewnie jakoś źle to to y, y, zagospodarują. Więc pod tymi wszystkimi pozorami mam wrażenie, że chaos chaosem, ale w tym chaosie jest jakiś perfidny plan realizowany i ten plan jest bardzo prosty do zrekonstruowania. Tak Polakom obrzydzić sobie samych i tak Polakom obrzydzić życie w Polsce, żeby można było łatwo skonsumować wszystkie owoce wzrostu, wszystkie zasoby, które Polska no, przez ostatnich trzydzieści lat w imponujący sposób pomnożyła. I pewnie dlatego właśnie ściągnęła na siebie, tak jak reformami Sejmu Wielkiego ściągnęła na siebie wyrok śmierci, ponieważ ościenne potęgi stwierdziły, że nie mogą pozwolić, żeby Polska wzrosła, tak znowu jesteśmy w takim samym momencie historii. I proszę Państwa, zauważajcie to. Patrzcie na to, co ważne. Patrzcie na kolejne kłamstwa koalicji rządzącej, wycofywanie się chyłkiem z rozmaitych obietnic albo robienie rzeczy w ogóle nieobiecanych. Kto z Państwa na przykład słyszał, o drobny przykład, że ta, to prawo, które na fali covidowej dał PiS Polakom, że można do siedemdziesięciu metrów domek zbudować tylko na zgłoszenie bez przechodzenia tej całej urzędowej drogi przez mękę, że to już zaraz będzie nieaktualne? Bo już stosowne ministerstwo przygotowało, no bo co, ludzie sobie budują taki domek, a gdzie certyfikaty ekologiczne dla Unii Europejskiej, gdzie energochłonność, gdzie wyliczenie, jaka tam procent jest ze, ze źródeł tfu, tfu odnawialnych, prawda, jak to oni kłamliwie nazywają. Już to zaraz zniknie. Zauważy ktoś? Ci, co sobie będą stawiali domek, przyjdą do urzędu i powiedzą, co? To nie ma już tego prawa? Przy... A nie ma. A i co zrobisz? A inni nie zauważą.
Ponieważ ogromna maszyna od odwracania uwagi odwraca ich uwagę. Cały ten wykład, przepraszam, może trochę chaotyczny, cały ten dzisiejszy wywód jest po to, żeby się Państwo nie dawali czarować tym, a na, najlepiej po prostu te bzdury wyłączyć, czerpać wiedzę, raczej szukać tej wiedzy samemu po zaufanych źródłach w internecie, bo inaczej Państwa ogłupią. I z tym ogłupionym też proszę to przekazywać. Nie to się dzieje, co się dzieje. Widzisz przedstawienie, a nie widzisz rzeczy. A jak już, jak już gdzieś jest aborcja, nagle się pojawia, że znowu to jest najpilniejszy i najważniejszy temat, to ja już wiem po trzydziestu paru latach, że to znaczy, że szykują jakiś kolejny szwindel, bo aborcja jest dobra na wszystko, ale najlepsza jest właśnie na odwracanie uwagi jako żelazny temat, żelazny punkt od trzydziestu pięciu lat, odkąd zaistniała tak zwana Trzecia Rzeczpospolita. Zawsze ten temat wyciągany jest w momencie, kiedy jest jakiś gruby, gruby szwindel, jeszcze może nawet nie wiemy jaki, bo Tusk się ukrywa z tym. E, wszystkie ważne decyzje, które w Unii Europejskiej zobowiązania podejmuje, dowiadujemy się ze źródeł zachodnioeuropejskich, czy z polskich, więc tym bardziej trzeba śledzić źródła zachodnie, bo na pewno jakiś gruby szwindel się pod pozorem tej e, sporów i, i, i bogatego życia wewnętrznego w koalicji, e, koalicji obywatelsko-trzeciodrogowo-lewicowej, na pewno się tam jakiś wielki szwindel odbywa. Kropka.